Dwa rajdy były najtrudniejsze. To był rajd Akropolu i rajd Polski. I rajd Polski przez tych zawodników, no tą czołówkę światową, był nazwany właściwie piekłem na ziemi.
33. rajd polski, który wtedy się odbywał, był po raz pierwszy eliminacją do Mistrzostw Świata Producentów. Liczył 3200 kilometrów, 55 OS-ów. Jedna pętla miała coś 1500 z groszem i szła na Dolny Śląsk, a druga część odbywała się 1600 kilometrów po przerwie w Krakowie, krótkiej, Bieszczady.
Dojazdówka była taka szybka, że rajd się wkrótce przekształcił w jeden wyścig, a stało się to właśnie po zmroku, w nocy, więc te trudności wzrosły. No i zaczęły się ogromne kłopoty.
Trudy tego rajdu całego, trasy, tych czasów wyżyłowanych, które były nieprawdopodobne i dziury przepotworne po tych deszczach, po tych wylaniach rzek, głazy, kamienie na drodze. Przecież się auta tam sypały, rozwalały się totalnie. To była ranga, to była otoczka, to był ten splendor przyjazdów tylu ekip, tylu zawodników, o których słyszałeś, a tu ich tu widziałeś, tu się z nimi ścigałeś.
Wyczerpane załogi, wyniszczone samochody stanęły przed najtrudniejszym fragmentem rajdu. Średnie przejazdów w nocy dochodzące do 105 km na godzinę dokonały spustoszenia w nielicznej już stawce najwytrwalszej. Ostatecznie wygrał Warborn, pilotowany przez obecnego szefa FIA Jeana Todta. Sensacją było drugie miejsce enerdowskiej załogi Kulmbacher Ems na Wartburgu, a na trzecim miejscu plasował się Stawowiak z Czyżykiem. Do mety dojechali również Jerzy Dobrzański z Antonim Ryniakiem, ale nie zmieścili się niestety w limicie czasu.
Ja bym nigdy nie obrażał historii, bo ona jest. Ona jest. I jeżeli ktoś mówi, a kiedyś to wolniej jeździli, czy szybciej, zawsze tak można powiedzieć. Myślę, że każdy czas ma swoje cudowne przeżycia, swoje jakieś niesamowite chwile. I oczywiście, że były wzloty i upadki dyscypliny, czy nawet jakości tego rajdu. Taka jest prawda. Ale nie zapominajmy, 100 lat. 100 lat to jest jeden z najstarszych rajdów na świecie.
W 3 lata po odzyskaniu niepodległości w 1921 roku udało się zorganizować pierwszy rajd samochodowy prowadzący z Warszawy do Białowieży i z powrotem. Wzięło w nim udział 6 kierowców, a wygrał Tadeusz Hajne na samochodzie Dodge. 2 lata później trasa rajdu liczyła już ponad 2000 kilometrów.
Szacunek. Szacunek dla tych wszystkich, którzy jeździli przed nami.
Henryk Liefeld, Jan Ripper, Witold Richter, Franciszek Postawka, później wielki Sobiesław Zasada, Krzysztof Komornicki, Błażej Krupa, Jerzy Dobrzański, Andrzej Jaroszewicz czy Maciej Stawowiak. To byli wielcy kierowcy tamtych czasów.
Sobek, Zasada, jest niedoścignionym mistrzem, nazywany przez nas wielkim mistrzem, z tego względu, że potrafił wszystko sobie dobrze zorganizować, łącznie z treningiem i łącznie z zaplanowaniem jazdy. Co jego różniło od wielu zawodników, że on mniej więcej równym tempem, wiem o tym, bo miałem przyjemność towarzyszyć jemu w bardzo trudnych dwóch rajdach safari. On zarówno na początku zawodów, jak i na końcu zawodów jechał zawsze podobnym tempem.
Dla mnie przy tych wszystkich moich rajdach to jedną z najważniejszych rzeczy to było jednak to, że jestem Polakiem. I dla mnie ogromnie się cieszyłem, że ten rajd polski tak wygląda, jak wyglądał, że to było jeden z najważniejszych rajdów, tak bardzo mocno ceniony, że takie piekło na ziemi, że bardzo trudny rajd. No i to było, dla mnie to było ogromne przeżycie. Poza tym ja byłem tym pierwszym zawodnikiem, który wprowadził te napisy na samochodzie, jeśli chodzi o narodowość. Ja miałem Poland.
W roku 1976 rajd polski wygrał Andrzej Jaroszewicz. Jak pisał Martin Holmes, Andrzej zawsze dostaje to, czego chce, ale zwycięstwo w rajdzie Polski wymaga czasem bardzo dużo cierpliwości. Andrzej Jaroszewicz ma to, czego pragnął. Wygrał ten rajd i wysunął się ponownie na pierwsze miejsce w klasyfikacji Mistrzostw Europy. Swoją Lancią Stratos prześcignął drugą Lancię, Francuza Darnisza.
Rajdy zostały znacznie skrócone z tych 2000 kilkuset kilometrów do powiedzmy kilkuset kilometrów, no, czy do 1000 kilometrów. No i oczywiście przeniesienie się tego ciężaru tej walki sportowej na odcinki specjalne, a nie ilość spóźnień między PKC-ami.
Każdy rajd Polski był wielką ucztą dla kibiców. Dopingowali przed laty Zasadę, Krupę czy Dobrzańskiego, później trzymali kciuki za Kopera, Bublewicza i Przybylskiego. Wciąż dziś pamiętają Kuliga, Kuzaja i Hołka. Niekończące się analizy, wspomnienia, spotkania, jak choćby z jednym z najbardziej zaskakujących zwycięzców, jakim byli Michał i Grzegorz Bębenkowie.
Rajdy są magią jako całe zjawisko. Jedzie się oglądać odcinki, ale jedzie się oglądać serwis. Jedzie się czasami na dojazdówce postać albo po mecie odcinka, żeby zobaczyć, jak załogi zjeżdżają, ten ferwor walki, który już jest zaraz po zatrzymaniu, ale jeszcze, jak to mówią, czacha dymi, hamulce, które się studzą, no ogólnie cały klimat. Rajdy to nie jest tylko auto przejeżdżające szybko przez drogę, tylko to jest cały świat tak naprawdę nasz. To miejsce nie jest zwykłym garażem i przechowalnią na samochody, tylko tutaj skupia się pewna część kultury naszej całej motorsportowej, gdzie można porozmawiać o nowościach, można powspominać stare czasy, nawet takie stare, kiedy jeszcze nie jeździliśmy na rajdy, porównać, jak to wyglądało.
Nie do odtworzenia we współczesnym świecie rajdowym. Atmosfera, gdzie rodzinnie, wszyscy razem, nawet konkurujący ze sobą zawodnicy.
Oglądanie czołówki to jedno, bo 92 rok to pamiętam Erwin Weber, który wygrał ten rajd prowadząc Mitsubishi, ale było już sporo samochodów ze stajni belgijskich, takie jak Fordy Sierra, Cosworth 4x4, tylnonapędowe Sierry. I wtedy już start Mariana Bublewicza z Sierrą. I fajnie było zobaczyć, że polski zawodnik jednak nie jeździ w ogonie, tylko on się podpina pod czołówkę.
Marian Bublewicz nie miał szczęścia do rajdu Polski. Jego najlepszy wynik osiągnięty w 1992 roku wraz z Ryszardem Rzeszkowskim to trzecia pozycja. Wygrać tego rajdu niestety nie zdążył.
Po 20 latach zwycięstwo Hołowczyca nad Dieterem Dippingiem, no to musiało być niesamowite. Naprawdę chciałbym zobaczyć ten rajd i zobaczyć tą jazdę, bo oglądając materiały z tego rajdu, to Krzysztof Hołowczyc się naprawdę, to chyba był jego rajd życia.
Kiedy przyszła Michałkowa, ten słynny taki bardzo kręty OS, no mówię do Wiślaka, wiesz jak będziemy jechali, wiem. No i ruszyliśmy i tak po 5-7 kilometrach mówię, jeżeli dotrzymamy te tempo do końca odcinka specjalnego i nie wypadniemy z drogi, to odjedziemy od Deppinga. I rzeczywiście to był taki pierwszy moment, kiedy on oczy przecierał. Nagle odskoczyliśmy tym jednym odcinkiem specjalnym. No i później, wiadomo, OS, WOS, po kolei, wszystko na 100%. I końcówka, kiedy pojawił się kapieć, kiedy się urwał amortyzator i Depping mówi, no przed ostatnim OS-em, no gratuluję, już teraz nie mam szans, no bo... A nie wiedział, że mamy urwany amortyzator. Ja mówię, nie, no już chyba spokojnie zjedziemy do mety ten ostatni odcinek. A Wiślak, przecież nie damy rady, to się urwie. Zjechaliśmy na metę i z modlitwą, co zrobi Depping? Depping przyjechał, wygrał sporo ten odcinek, ale nie starczyło, żeby wygrał rajd. Ale szczęścia na mecie, szczęścia kibiców, szczęścia wszystkich, którzy byli z nami, nie zapomnę do końca życia. To było coś niewiarygodnego. Ten uśmiech Wiślaka bezcenny, te spojrzenie, ta ręka, która wystawała, kiedy kręciliśmy ze szczęścia bączki Wiślaka, dla mnie to są rzeczy, które no, na zawsze będę pamiętał i nikt mi tego nie zabierze.
I my pokazaliśmy, jako taka naprawdę pierwsza polska załoga, że rajd polski, który był przez wiele, wiele lat nie do wygrania przez polską załogę, że jednak można przy zachowaniu pewnych jakichś takich warunków, można taki rajd rzeczywiście wygrać i pokazać jak gdyby tutaj ten nasz power, nasz potencjał i pokazać, że jednak my potrafimy być lepsi.
200. Za niebieską tablicą stopni 250, szykana lewa, ciasna. Do 1 prawy blisko. 40. 2 lewy prosty.
Błonia w Krakowie w 1999 roku, no to jest historia, której trudno zapomnieć.
Przechodzi 2 lewy minus, 1 prawy. Prosta do mety.
Udało mi się zacząć śledzić te rajdy już na żywo. Między innymi rajd polski w 1999 roku na słynnych krakowskich Błoniach przy ogromnej rzeszy kibiców ponad 100 tysięcy i muszę przyznać, że widziałem, jak Leszek Kuzaj gubił dwie felgi.
Namalowane pasy plus piasek, odpłynęliśmy na tym podłożu i uderzyliśmy w krawężnik dwoma kołami. No cóż, nie jest to najprzyjemniejsze wrażenie podróżować bez dwóch kół, ale udało się, straciliśmy 40 parę sekund, więc dość znacznie jak na początek. Ale zobaczymy, jak będzie dalej.
Z jednej strony wielki sukces, bo byłem drugi. Janusz miał wypadek, auto się spaliło, wygrał Grysiński Robert. A mnie zabrakło tam 40 paru sekund, z tego co pamiętam.
Ja myślę, że coś takiego, co się działo wtedy, podobnie jak, nie wiem, wcześniejsze obrazki z rajdów Portugalii jeszcze z lat 80. czy 90., w tej chwili absolutnie nie byłoby to możliwe. No a wtedy, cóż, dobrze, że się udało i pozostały tylko dobre wspomnienia, a wszyscy lubimy dobre wspomnienia.
W roku 2000 rajd Polski wrócił ponownie na Dolny Śląsk, co nie zmienia faktu, że rywalizacja dwóch krakowskich kierowców, Janusza Kuliga i Leszka Kuzaja, elektryzowała kibiców. Do walki włączył się Duńczyk Lundgaard, który tracił po pierwszym dniu 0,4 sekundy do Kuliga, dalej był Kuzaj i świetny Belg Bruno Thiry. Defekt koła odebrał załodze Kulig-Baran szansę na zwycięstwo. Do mety nie dojechali Kuzaj z Górskim, ostatecznie wygrał Lundgaard 33 sekundy przed Kuligiem. Okazja do rewanżu przyszła rok później. Zabrakło zagranicznych gwiazd i rywalizacja toczyła się pomiędzy Kuzajem, Kuligiem i Hołowczycem, który po raz ostatni jechał z Maćkiem Wisławskim. Kiedy wydawało się, że nikt i nic nie odbierze zwycięstwa Kuligowi, na przeszkodzie znów stanął defekt opony, a później poważny wypadek.
Zaatakowaliśmy na ostatniej pętli, niestety na takim bardzo szybkim mostku, notabene on ma swoją nazwę mostkiem, nazywa się mostkiem Orskiego, ponieważ tam kiedyś Lech Orski rozbił swojego Volkswagena. To bardzo szybka partia, samochód podskoczył, spadł na pobocze, na piasek, śliznął się i opuściliśmy drogę. No było zacnie, samochodu nie ma, było parę drzew i parę dachów, także.
Cześć, mister, żyjesz? Cieszę się, przestraszyłem się. Kto stał na drodze? Janusz. Ty, tak mi się wydawało. Janusz. Strasznie mi przykro, ale...
Ścigaliśmy się na śmierć i życie, ale nikt z nas nie chciał, żeby któryś stracił to życie przez któryś strzał. I zawsze tak było, że tam się trochę martwiliśmy o siebie.
Inne było podejście do rywalizacji. Nie sądzę, że teraz kogokolwiek by było stać po prostu na taką rywalizację, tak zakończoną i jeszcze taki gest na koniec jak wtedy. No to są takie historie, których po prostu w tamtych latach dla nas, młodego kibica, kiedy mieliśmy na drogach samochody pokroju Matiza, Poloneza, kiedy widziało się walkę no, takimi samochodami, to było coś niesamowitego. To nie sposób było się tym po prostu nie interesować.
30, ciasno 5 plus, lewy szczytem do 5 prawy krótki, 60, łuk prawy. Łuk prawy 60, szerzej łuk lewy do 6 lewy, śmiało szczytem, 40, 6.
Na tym rajdzie w 2002 roku była niebywale silna NK z Polski i nie tylko. Po pierwszym dniu, gdzie była bardzo zmienna pogoda, chyba w 6 załóg takich topowych enek byliśmy w 1,5 sekundzie. To się rzadko zdarza i to do końca mojej kariery pamiętałem, że to było naprawdę twarde ściganie, ponieważ po pierwszym dniu właściwie został jeden wurc tak zwany, czyli auto WRC Janusza Kuliga, to wszyscy się pasjonowali tą właśnie N-ką. I w tej N-ce jechały słynne wtedy i do dzisiaj zapamiętane Magdy dwie, Magda Cieślik i Magda Lukas, i one jechały fantastyczny rajd.
Zwycięzcami rajdu, tak jak i pierwszego etapu, zostali Janusz Kulig, Jarosław Baran, Ford Focus WRC.
Pamiętam, kiedy zapytałem prezesa Pijanowskiego, czy można myśleć o Mistrzostwach Świata, powiedział mi: zapomnij. I tak sytuacja doszła do roku 97-8, kiedy przyjechał ówczesny prezydent FIA, Max Mosley. I ja z nim podróżowałem po Spolanicy, kiedy było spotkanie krajów Europy Centralnej. Odwoziłem go na lotnisko we Wrocławiu i zapytałem: Max, co mam zrobić, żeby rajd polski był Rundą Mistrzostw Świata. Tylko jedno, przenieść i poszukać w Polsce trasy szutrowe. Asfaltem nie ma szans. Chciałem spełnić coś, czego prezes powiedział, że jest niemożliwe. To było dla mnie takie bardzo ambitne zadanie i w 2009 roku udało się.
Bardzo fajny sezon, ostatni sezon, chyba jeden z ostatnich sezonów tak naprawdę tych mocnych dwulitrowych samochodów. Wielka walka tutaj, Loeb się w zasadzie sam wykluczył już zaraz na początku, ale spektakularny koniec tego rajdu na Super OS-ie, kiedy Latvala tak naprawdę drugie miejsce zaprzepaścił na beczce wypełnionej betonem.
Jak rajd pojawił się na Mazurach, od razu zostałem przewodniczącym komitetu organizacyjnego tego rajdu i było tak do 2017 roku. Wyjeżdżali nasi ludzie na Mazury i po prostu szukali dróg. Potem powoli to było nakładane na mapy, potem powoli żeśmy zaczęli to zwiedzać, potem jeździliśmy do gmin, czy jest szansa na to, żeby uzyskać zgodę i tak to się tworzyło. Natomiast najtrudniejsza sprawa, zresztą to wynika chociażby z historii tego rajdu na Mazurach, bo przecież parę odcinków było odwołanych. Odwoływanych było głównie z powodu kibiców, którzy nie stali w miejscach, w których powinni stać, pochowani w jakichś drzewach, wychodzili w ostatniej chwili. No tutaj rzeczywiście współpraca jest trudna, ale ja oczywiście rozumiem kibiców, każdy by chciał być jak najbliżej, chciałby zobaczyć, a dla nas najważniejszą sprawą nie jest to, przynajmniej dla mnie, myślę, że dla wszystkich, czy kibic będzie stał tu, czy gdzie indziej, to nieważne. Ważne, żeby było bezpiecznie.
Raj! Szpaler ludzi za taśmą, a przed nią safety man czeka, aż się rozpocznie wspaniały koncert ten. Człowiek razem z maszyną, złączony po to, by złamać prawa fizyki i spełnić swoje wielkie sny. To jest rajd.
Z jednej strony radio to jest zabawa, tak? Towarzyszymy kibicom od wczesnych godzin porannych do późnych godzin wieczornych, przekazując te różne ważne informacje, ale zawsze stawiamy na bezpieczeństwo. Na bezpieczeństwo kibiców, zawodników i zawsze powtarzamy, jeśli nie będziecie się słuchali organizatora, no to ten odcinek nie pojedzie. Przyjechaliście kupę kilometrów z południa Polski na przykład. Chcecie podejść jak najbliżej, stoicie w złych miejscach, przejeżdża jeden wóz organizatora, drugi, trzeci i dostajemy informację, proszę przekażcie, żeby się troszeczkę odsunęli, bo jak nie, to nie będzie tego odcinka.
Rajd to rajd, jeśli wygrać chcesz, bo kibice docenią, gdy driver stara się. Kiedy idziesz pełną dzidą, to pokochają cię. Nie ma żadnej
Do 6 lewy ciasny, przechodzi 6 lewy do szczytu plus.
Że wolno jedzie,
Bo kibic to jest taka dziwna istota. On jedzie przez tą noc, bo deszcz pada, mgła jest, on stoi gdzieś w tym polu i ogląda rajd.
I tak działają kibice. A i oni i tak idą, i tak lgną jak muchy do miodu do tego i chwała im za to i trzeba ich za to kochać.
Grono kibiców było obecne ze mną przez całe życie moje sportowe, tak naprawdę. Sami się rodzili. Nikt ich nie napędzał, nikt ich nie zwoływał, nie było Facebooka, internet był słaby. To nie było tak, że tam był trend jakiś, nic się nie działo. Było to oczywiście piękne i do dzisiaj jest wzruszające. Zawsze byli ze mną w tych najtrudniejszych chwilach i myślę, że to jest taka rzecz, której wielu może mi zazdrościć i to nigdy nie umiera.
Kibic daje to coś wyjątkowego i ja się przyznawałem do tego, że jeżdżę dla kibiców. Że oczywiście, że wynik jest dla mnie ważny, że mam świadomość jakiejś klasyfikacji, punktów, zdobywania, ale kiedy są kibice, no to po to to robimy, prawda? Że ci kibice, którzy przyjeżdżają, czy medialnie poprzez teraz ekran oglądają w różny sposób, no to dla nich to robimy. No bez kibiców nie ma sportu.
Rajd Polski jest czymś niewiarygodnym absolutnie. Bardzo szybkie odcinki specjalne, bardzo dużo krótkich zakrętów, wąskie dukty, droga szutrowa, taka piaszczysta, bardzo miękka, więc śliska, niesamowite trasy.
4 lewy krótki przyciąć, do przyciąć 5 lewy średni szczytem i uwaga 5 prawy ciasny szczytem, nie ciąć.
Było tam tyle nazwisk: Kubica, Hołowczyc, Kopecki, który był liderem Mistrzostwa Europy i mnóstwo Breen, mnóstwo bardzo szybkich Bouffier kierowców. Mógłbym ich wymieniać, wymieniać, ale my z nimi wygrywaliśmy odcinki specjalne, a na końcu wygraliśmy rajd.
Jeśli chodzi o Kajetana Kajetanowicza, pozostaje nam wierzyć, że ten rajd będzie przełomowy, że w kolejnym roku zobaczymy go już nie w Mistrzostwach Polski, ale w Mistrzostwach Europy, a może nawet w Mistrzostwach Świata.
To jest świetne miejsce. Środek Europy, wszyscy chcą tu przyjeżdżać, zawodnicy, zespoły, wszyscy mówią, świetny rajd, dobry hotel, bardzo dobre trasy, jest co robić.
Mamy nowych sponsorów i liczę, że ten rok, ten jubileuszowy rok, który z jednej strony trudny przez pandemię, a z drugiej strony bardzo dla nas specjalny, pokaże, że warto nam zaufać i że znajdziemy w końcu ten upragniony budżet i uda nam się wrócić w najbliższym czasie do WRC.
Bardzo mocno trzymam kciuki za to, żeby rajd Polski znowu był rundą Mistrzostw Świata. Trzymam za to mocno kciuki, ale wtedy, kiedy będzie rundą Mistrzostw Świata, zacisnę te kciuki na kierownicy.